W dzisiejszym odcinku.
Uciekaj, uciekaj, szybko!
No jadę, jadę, jadę!
Zielony jest! Blokuję go!
Szybciej, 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 szybciej! Nie!
Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj mamy połączenie chowanego z ganianem. Zadaniem widzów jest ucieczka, a my musimy oczywiście ich złapać tym wielkim robotem, który z przodu ma wielkie wiertło, a z tyłu to, to, to nie jest żaden spoiler, tylko, tylko młotek. Także będzie się dużo działo, trzymajcie za mnie kciuki, trzymajcie za nich kciuki przede wszystkim. Samochody będą się oczywiście zwiększać i będą coraz szybsze, ale jako że widzowie będą mieli coraz lepsze auta, będziemy też zmniejszać mapę, ale mają na razie przechlapane. Nie można wyjeżdżać z miasta, no i muszą przetrwać w mieście dziesięć minut. Trzymajcie za nich kciuki. Dajemy im dziesięć sekund na ucieczkę, jeszcze dwie sekundy.
Dwa, jeden.
Co to już?
<laughs> Nie wiem, został.
A co?
Zaczynamy, zaczynamy, jedziemy, wszyscy w dół pojechali. Jedna osoba w prawo widzę, ale jedziemy za wszystkimi. Jedziemy zobaczyć, co się stanie. O, jak to wygląda. Ło, pff, ktoś się już rozwalił. Omijamy go, lecimy prosto na po... Czerwonego! Rozwalamy go! Robimy z niego miazgę! Zobaczcie, jeszcze lata cały czas! I jedziemy po resztę! Tylko gdzie jest reszta? Musimy ich znaleźć teraz! Pojedźmy tam, coś widzę! Tylko tym się jeździć praktycznie nie da! Ale nie jest to też jakieś wolne! Hamuj, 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 hamuj! Tylko nie hamuję to zbytnio! Już dwie minuty minęły, już dwie minuty minęły! Musimy ich znaleźć! A! Pff. Znaleźć ich, nie widzę ich nigdzie, gdzie oni się schowali?
Jesteśmy bardzo podobni.
W lewo nie ma, w prawo nie ma, tu też nie ma. Może na górze się chowają? Przejedziemy tu, przejedziemy. Jedziemy tędy pod górkę. O! Ktoś jest!
To my szukamy Skrimiego, a nie Skrimi nas.
Błach. No bez kitu.
Bez kitu.
Dosłownie.
No.
Jest niebieski! Jest niebieski, gonimy go! Hamuj, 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 to tragicznie hamuje, mega tragicznie hamuje. Jedziemy za nim! Jedziemy za nim, wywrócił się! Wywrócił się! Nie ma szans na ucieczkę! Jeszcze uderza w znak! Rozwalamy go całkowicie! Jedziemy dalej! Pojedźmy w lewo.
Jedzie do was! Jedzie do was! Jedzie!
O kurde.
Jedzie!
O, wow! Trzy! Trzy boki! Trzy boki! Jedziemy na tą dwójkę!
A! Rozwalamy różowego i jedziemy po fioletowego, łapiemy go, łapiemy go.
Pomocy!
Jedź, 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 dobrze, to nas skręcił! Nie, to nie skręca w ogóle! Cofaj, cofaj, cofamy! Cofamy! Rozwalamy fioletowego!
Żyje?
Jak?
Nie wiem.
Ale jeszcze żyje, jeszcze się trzyma! No jedź do przodu, do przodu!
Goni cię!
Wiem, że mnie goni.
Musimy go walnąć młotkiem, to chyba będzie najlepsze! Wpadł w poślizg! Uderzamy! Wow! Uderzamy młotkiem! O! Kolejna osoba! Czerwony, czerwony! Jedziemy tyłem po niego! Jedź, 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 jedź! Na skróty, na skróty delikatnie. Tniemy zakręty, żeby go złapać!
Nie wiem, czy mogę tutaj wjechać, szczerze.
Nie możesz, on się tu nie zmieści.
No dobra, to poczekaj, zawracam.
I bum! Rozwalony! Rozwalony czerwony! I jeszcze go rozwalamy ca cały czas go... Wow, wkręcił się! Wkręcił się w nas! Gdzie może być reszta? Mamy jeszcze trzy minuty tylko! Czy, czy tam ktoś jest? Czy mi się wydaje? A to jest ten rozwalony, to jest ten rozwalony! Hamujemy! Hamuj, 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 hamuj! Jak to? No zobaczcie, to nie hamuje! To jest takie ciężkie! Została minuta, nie mogę ich znaleźć!
Nie no, on nas tu nie znajdzie, Ksawo, dajmy mu fory.
dwadzieścia sekund, raczej już nie ma szans! O! A nie, nie! I nasza maszyna jest rozwalona! Jeden był na parkingu tutaj. Tu się schowali we dwójkę. A ten był tutaj na samej górze. I tym razem widzowie mają pigeony, a w związku z tym usuwamy dwa piętra, czyli nie mogą wjeżdżać na tą plażę, nie mogą wjeżdżać nawet na te piętro, gdzie tutaj jest burger, jest parking i tak dalej. Nie mogą tu zjeżdżać. Zaczynamy rundę drugą. Jedna osoba nie ruszyła w ogóle.
Dobra, wcześniej taktyka do tyłu
A, tu.
Dragon, Dragon, Dragon!
zadziałała, to teraz tak samo zrobię.
Cofa teraz! Ma trzy sekundy, ale dobra, jedziemy prosto, nie chce mi się go gonić.
Teraz tak samo zrobię.
Dragon!
Siema, Skrimi.
Dragon, hamuj! No nie
Ja.
No nie, no Darek!
pituj mnie!
Jedziemy za resztą! Jedziemy za resztą! Czerwony się wywrócił! O, o, fioletowy! Fioletowy jest właśnie rozwalony! Rozwalamy fioletowego! O, tu jeszcze niebieski się wywrócił! Jedziemy po niebieskiego, rozwalamy go młotkiem! Całkowicie! Tam czerwony ucieka, czerwony uciekł w prawo. Pojedźmy prosto! Mamy już dwie osoby, a dopiero minuta minęła, nawet nie cała!
O, Kuki jedzie do mnie. O nie, tylko...
Zielony! Zielony jest! Mamy Zielonego, nie trafiłem go, ale rozwalamy go!
Co? Z którędy on tu przyjechał?
Rozwalamy go i tak, i tak. Jedziemy dalej. O, <laughs> tam się ktoś wywrócił znowu! Czwarta osoba z dużą prędkością. Nadjeżdżamy w niego!
No i po mnie.
Rozwalamy! Jeszcze pójdźmy go dobić szybko, żeby nie uciekł. Żeby był już całkowicie rozwalony. Bierzemy go na młotek. Bierzemy go ze sobą. Je- jedziemy dalej.
Jadę z nim jak coś.
<laughs> Pasażer na gapę.
Jedziemy dalej szukać reszty. Tutaj w lewo już chyba. Chociaż jedno w dół jeszcze chyba mogą zjechać. Czy, czy mogę nim rzucić? <laughs> Rzuciłem nim. Wrócił na młotek. Szukamy kolejnych osób, zostały jeszcze cztery. W lewo, ten był rozwalony, dobra. Jedziemy prosto, jedziemy prosto i ich szukamy, gdzie oni mogli się schować.
Ej, bo on tu jedzie ogólnie, nie wiem czy widzisz Kirby.
Nie jedzie, głupoty Nie jedzie, głupoty.
Dobra, idę, idę.
O! <laughs> Wywrócony ktoś jest! Zobaczcie, bałwany mu pomagają! Bałwany próbują mu pomagać! Jedziemy na różowego! Rozwalamy go razem z bałwanem! I mamy piątą osobę! Musimy się rozglądać, bo mogli się też schować przy garażach. Nie widzę ich nigdzie. Wjedźmy znowu na górę. Nikogo tutaj nie ma. Mamy tutaj fioletowego. Pojedźmy tu w prawo. Rozglądamy się oczywiście. Tutaj już nie mogą zjeżdżać, ale mogą być chociażby tutaj. O!
Taki człowiek screamowy, on nas nie zobaczy totalnie.
<laughs> Nie zauważyłem ich! <laughs> Rozwalamy trójkę! Pozostało praktycznie trójkę! Rozwalamy czerwonego, czerwonego, czerwonego. Trzeba złapać, cofa cały czas! Jest mądrzejszy niż myślałem, chciałem go młotkiem rozwalić. Jedziemy! Jedziemy po niego! <laughs> Tylko ten niebieski nas trzymał jeszcze. Wjeżdżamy, nie zwalniamy ani trochę. Powinno nam się udać! Rozwalamy czerwonego! I mamy trójkę złapaną, chyba że tamten uciekł. Dawaj do góry, dawaj do góry. <laughs> Wszystkie, wszystkie sześć opon pali gumę, żeby podjechać tym klocem. Dobra, ten nie ucieka, więc jest złapany. I to jednak wszyscy zostali złapani, wygraliśmy. Zaczynamy kolejną rundę, nie zmniejszamy teraz terenu, bo jest już ciężko dla nich. Szczególnie, że wygraliśmy, wygraliśmy rundę. Jedziemy za pierwszą osobą, rozwalamy go, wyrzucamy go w powietrze. Ty, tylko, tylko zahamować muszę jakoś, a to jest ciężkie. Jedziemy od razu w lewo, bo oni tutaj jechali gdzieś i powinni gdzieś tutaj być. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj w lewo, w lewo, w lewo. W prawo nikogo nie ma. Ja tu przed chwilą jechałem. O! Zielony! Zielony, stój, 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 samochodziku! Cofamy, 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 musimy go złapać. Jedź, jedź, w lewo pojechał.
Pojechał w lewo! Fioletowy wyjechał! Ma teraz przechlapane! Nie trafiłem!
To jest miejscówka, bo on tu wiedzie i...
Wow!
Nie trafiłem młotkiem! Jedziemy za nim! Jedź, jedź, zobaczcie, wjeżdża pod górkę! I chyba pojechał w prawo. O!
O mój Boże!
Siema. <laughs> Różowy! Ro... Nie, no nie, nie mogę skręcać tym. Jedź, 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 mamy go, mamy go, mamy go prawie! Będzie musiał skręcić, zobaczymy, w którą stronę skręci. Tu jest lampa, nie mogę skrócić niestety. Jedziemy, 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 mamy większe przyspieszenie. Damy radę go złapać. Damy radę, damy radę, nie, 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 nie. Gonimy go, cały czas go gonię.
Jakby on jedzie za mną, ja mam... Ojej, oj.
I tutaj będzie z górki teraz. Może nie zdążyć wykręcić, wykręcił! Jedziemy! Jedziemy, tylko oni wjechali w taki teren, że nie będę mógł tutaj chyba wjechać, przejechać tędy, nie przejadę. <laughs>
On tu jest? On tam jest!
A tu murek się dało wjechać.
O, on tędy może jechać!
O, nie przejadę. Cztery osoby tam są. Pojedźmy tędy, tutaj w lewo. Słyszę kogoś w lewo. Jest ktoś, jest ktoś. I nawet więcej niż jedna osoba, jedziemy.
Człowiek jedzie. O, Skrimi na dole!
Ej, jedzie, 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 Kermit nie,
Skrimi na dole!
Jedzie, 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 do was jedzie!
Kermit nie, Kermit nie, Kermit!
A! Czekajcie, słyszałem coś. O! Jest! <laughs> Różowy! Różowy! Mamy różowego! Rozwalamy go! Rozwalamy go, ucieka! Kolejna osoba! Nie, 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 nie! Jedź, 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 jedź!
Ale Kermit, ty tu nie wjeżdżaj, bo nas zdradzisz kompletnie.
Jedziemy za nimi, mamy różowego! Rozwalamy go, rozwalamy! Ja, tu dwie osoby jeszcze są! Nie wypuszczamy ich, nie wypuszczamy! Nie, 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 nie! Jest, jest, jest! Rozwalamy! Kolejnego różowego! I czerwonego! Nie no, uciekł nam jakoś! Jedziemy za nim, jedziemy za nim! Hamuj, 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 hamuj! W prawo, w prawo, w prawo, w prawo! Tam ktoś pojechał, pojechał tam! Zobaczmy, czy nikogo nie ma, tutaj nie ma. Tam są dwie osoby! Jedziemy do nich!
Po drugiej stronie tam był chyba.
Jedzie do was, jedzie do was, jedzie do was.
Co?
Wow! Wow! Co tu się dzieje? Ile ludzi? Tam gdzie uciekną tym skrótem, więc nawet do nich nie jedziemy. Jedź, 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 dobrze, dobrze. O!
No to cię z drewnianymi
Czekaj.
Znowu mnie ominął.
cegłami.
<laughs> Czerwony tu jest. Czy, czy on myśli, że go nie zauważyłem?
Chyba jednak mnie nie ominął. Nie ominął mnie.
Je, jedziemy po niego. Jedziemy po niego! Obracamy się! Skillowo się obracamy! Dobrze, dobrze, czerwony, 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 czerwony! Nie wykręci już, nie wykręci już!
Ty mnie ciągnie!
Oj,
Nie!
Wojtek, sorry.
Zostaw! Ej, no zostaw mnie, ty mnie ciągniesz!
Oj, oj, oj.
Nie!
Wojtek.
Zostaw mnie!
Mamy czerwonego! Jedziemy po zielonego, który daje nam...
Przez przypadek Dragonka zniszczyłem.
Jak byk, jak byk, patrz, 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 patrz. Do widzenia, tralalala.
Daje nam szansę! O, zobaczcie, zielony jest!
Uciekaj, uciekaj, szybko!
No jadę, jadę, jadę!
Zielony jest! Blokuję go!
Szybciej, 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 szybciej! Nie!
Blokuję go, dobrze! Dobrze, mamy!
Mamy zielonego, który tak cwaniakował. Znaczy niebiesko-zielonego. Jedziemy po kolejnych w lewo, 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 w lewo. <laughs> Nie, to nie. O, o, o. Dostał, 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 dostał. I nie wiem, czemu nie jedzie. Rozwalamy go na pewno. I jedziemy na czerwonego. Jest! Dostał! Ale to było skillowe, to było mega skillowe. Fioletowy ucieka, czerwony jest rozwalony. Rozwalony i próbuje uciec. Nie wiem, czy ucieknie, nie wiem, czy ma szansę, żeby uciec. <laughs> Nadal lepiej skręca od nas. Proszę cię, jedź. O! Tu są, tu są, tu są, zobaczcie, dwie osoby! Nie widzieli nas! Chyba nas nie widzieli! Zielony próbuje jakoś uciec, nie! Nie, to jest za duże! Czekajcie, zielony wpadł w poślizg! Wpadł w poślizg! Rozwalamy go! Rozwalamy zielonego! Pali się jeszcze! Jedziemy dalej! A dobra, już trzydzieści sekund jest poza czasem. Kończymy tą rundę! Zróbmy jedną straszną rundę. A hardkorową rundę mam na myśli, że jesteśmy sami Pikoliną i, i mamy przechlapane. Dosłownie przechlapane, mamy całe miasto do dyspozycji. Nie możemy wjeżdżać tam, gdzie oni nie mogą wjeżdżać. Zaczynamy, zaczynamy ucieczkę. Musimy się schować przede wszystkim gdzieś. Schować w jakimś miejscu, oni już powinni ruszyć.
Dobra, jedziemy już, jedziemy.
I musimy wytrwać <laughs> dziesięć minut. To będzie mega ciężkie, będzie mega ciężkie. Jedziemy w lewo najpierw, w lewo. O, jak to, jak to bokami lata. Tutaj w prawo. I musimy wziąć pod uwagę, że potrzebujemy jakiejś ucieczki jakby co. Więc poje... A, a schowajmy się tutaj. Zobaczmy, co się stanie, jak się schowam tutaj.
Nas troszkę zmyli.
Trzy koła lot.
Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go.
O! Już ktoś mnie zauważył! <laughs> Już mamy pierwszą osobę, która nas widzi! Uciekamy! Uciekamy! Dobra, to będzie koszmarne, to będzie koszmarne, bo teraz wszyscy, dosłownie wszyscy wiedzą, gdzie jestem! Jedziemy pod górkę, na samą górę teraz, żeby mieli problem, żeby wjechać. Chociaż nie ukrywam, że my też mamy problem, żeby wjechać. Pojedźmy w lewo. I teraz cały czas prosto, cały czas prosto, nikogo nie widziałem. Zjeżdżamy w dół. Ostry zakręt w prawo. O, ktoś tam jedzie! Jedzie ktoś szybko w prawo, w prawo! Nie widzieli nas chyba! O, wjedźmy tutaj, wjedźmy tutaj, tylko że oni nie mogą tutaj raczej wjechać, więc wyjedźmy z drugiej strony od razu. O! No, mo może nie tak od razu. <laughs> Pojechali, pojechali sobie! Nie zauważyli nas! Jedziemy w dół teraz! Jesteśmy bezpieczni! Szukają nas! A! Różowy, uciekamy!
Mam go, mam go, mam go, jest y, ten.
Jedź.
Y, na górę jedzie, na górę tam schowam, cicho bądź.
Jedź. Jedź.
Wszyscy info dostali na pewno! Jedziemy pod górkę, uciekamy! O, to wszyscy są! Wszyscy tam są w lewo, w lewo, w lewo!
Jadę po niego tyle, że nie wyhamuję i on skręci i nic nie zrobię, a opcji.
Skręcił w lewo, skręcił w lewo, w stronę, w stronę mostu.
Co? <laughs> Poleciał! Mamy fioletowego! Jedziemy za nim, dosłownie za nim! Teraz w prawo, w prawo. Tutaj prosto, nikogo nie ma. I schowajmy się tutaj, schowajmy się tutaj. O, nie słyszę kogoś, nie chowamy się tutaj! O, słyszę blisko! Schowajmy się tutaj za ścianą. Wyłączmy silnik, tam ktoś przyjechał!
Ej, dobra, widzę go, widzę go, widzę go. Wystaje trochę, wystaje trochę.
Gdzie? Wyjeżdżamy, wyjeżdżamy! O, fioletowy! Fioletowy, szybko, szybko, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo! Uciekamy, uciekamy! Je, o, Robi się niebezpiecznie! Robi się niebezpiecznie! Zjeżdżamy w dół tutaj! Na sam samiutki dół! Wow! Nie! Nie widziałem go! Nie widziałem go! Zobaczcie, złapali nas! Po jakichś sześciu minutach w sumie przez mój błąd dobijają nas jeszcze! A to w sumie wszystko na ten odcinek! Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka! Piszcie, czy chcecie więcej tych pojazdów i jak je wykorzystać! Może jakieś sumo z nimi zrobimy? Jeden będzie bossem. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa!